Czołem Państwu! Zapraszam dziś na recenzję pasa do broni w wersji trzypunktowej z mocowaniem na taśmę. Model HEL Gen 2 Sling. Otwieramy opakowanie, sprawdzamy, z czego dokładnie składa się pasek. Okucia, taśmy i tak dalej. Następnie go mocujemy i pokażę Wam jego funkcjonalność. Ten model paska składa się z takich elementów jak dwa rodzaje taśmy 38 mm i 25 mm. To taśma poliamidowa. Z tyłu mocowana jest taśmą do szyjki kolby. Z przodu taśma przechodzi przez przednie ucho montażowe. Mocowanie jest całkowicie bezgłośne. Po taśmie przesuwa się pętla regulacyjna. W miejscach, gdzie występuje szczelina, wbite są nity metalowe. Technologię tę nazwano Tank Track, ponieważ jest ona mocniejsza od nici. I wyposażenie: klamra, fastex, drugi fastex, rama przejściowa, kolejna klamra, która przesuwa się w pobliżu pętli. A z tyłu mamy ramę przejściową i również klamrę dwugniazdową. To koreańskie okucia firmy Woojin. Przejdźmy do naprawiania. Zapinamy go z tyłu tak, aby rama przejściowa była skierowana w stronę pośladków. Nawijamy taśmę na popręg na szyjce kolby. Robimy owinięcie, mocno zaciskamy. Robimy jeszcze jedno owinięcie. Oznacza to, że przeciągamy taśmę przez klamrę dwa razy. Robimy to, żeby pasek się nie luzował. Z tyłu mocowanie jest bezgłośne. Z przodu taśmę wkładamy w ucho montażowe, antapkę, następnie przekładamy ją przez klamrę, dokładnie wszystko naprężamy i tak jak na filmie jeszcze raz przekładamy przez klamrę. Mocowanie jest zakończone. Teraz pokażę Państwu funkcjonalność. Przed użyciem tego modelu należy wyregulować tę klamrę do długości Waszej lufy oraz tak, aby wygodnie przechodzić na jednopunktowe mocowanie. Przejście na jednopunktowe mocowanie odbywa się poprzez odpięcie przedniego zatrzasku Fastexa oraz tej ramki, która będzie przesuwać się po taśmie i jest mocowana pod klamrą. Czyli konfigurujemy go tak, jak pokazano tutaj. Jest to najwygodniejszy i optymalny sposób użytkowania, ale możemy też wybrać i dostosować go do własnych potrzeb, według własnego uznania. Następnie zakładamy pas prawidłowo, tak aby przechodził przez prawe ramię i wychodził pod lewą ręką. Ponieważ w ten sposób zachowujemy pełną funkcjonalność, jednopunktowe, dwupunktowe i trójpunktowe mocowanie, tryb biatlonowy oraz szybkie odpięcie. Zacznę od pętli do regulacji długości. W formie pierścienia znajduje się taka właśnie pętelka, którą można dopasować indywidualnie do własnej sylwetki, odpowiednio ją skracając lub wydłużając. Pętla reguluje się bez żadnego wysiłku. Można to zrobić dosłownie jednym palcem.
Nawet zimą w rękawiczkach można to zrobić bez żadnego wysiłku. Ponadto dzięki pętli możemy maksymalnie zwiększyć objętość pasa i ustawić broń w pozycji bojowej, aby pracować nad swoimi celami. Albo standardowo przeciągnąć przez łokieć, zarzucić pasek na szyję i można też wykonywać zadania. Z trójpunktowego mocowania można przejść do jednopunktowego. Odpinamy przedni fastex, tak jak już wcześniej wspominałem. Tutaj przesuwa się nasz adapter. I tutaj mamy taką właśnie ramkę. Zamocujemy pod klamrą, tak jak pokazałem. W tej jednopunktowej pozycji także regulujemy rozmiar dzięki pętli, dostosowując ją indywidualnie do siebie, tak aby wszystko było wygodne i nic nie przeszkadzało w pracy. Umieszczamy broń w optymalnej pozycji. Teraz z łatwością możemy przełożyć ją z jednego ramienia na drugie. Jesteśmy teraz w stanie działać zza rogu i skracać kąt, dzięki czemu jesteśmy bardziej zwrotni i mobilni. Za co odpowiada drugi fastex? To nasze szybkie wypięcie. Jednym ruchem odpinamy pas od broni, a sam pas pozostaje kompletny, gotowy do ponownego użycia. I jesteśmy wtedy całkowicie wolni. Można odpocząć albo w sytuacji awaryjnej odpiąć pasek i szybko ruszyć. Podłączę wszystko z powrotem i pokażę Państwu jeszcze kilka sposobów korzystania z tego pasa. Z trójpunktowego mocowania można łatwo zrobić dwupunktowe, łącząc dolną i górną taśmę. Oto mamy dwupunktowy tryb. Można założyć pasek w pozycji transportowej i używać go w podstawowy sposób. Oczywiście jest też tryb biatlonowy. Wszyscy fani trójpunktowych pasów go znają. Pasek zakładamy na plecy jak plecak. Poprawiamy szelki, napinamy i możemy z łatwością przechodzić na długie dystanse, mając pewność, że pasek jest solidnie przymocowany z tyłu wzdłuż kręgosłupa. Zaznaczę, że ten model jest dostępny w 5 kolorach. Multicam, Pixel, Coyote, Olive oraz czarnym. Proszę wybrać kolor dopasowany do własnego wyposażenia i model pasa odpowiedni do swoich potrzeb. Dziękuję, że byli Państwo ze mną do końca. Mam nadzieję, że ten pas stanie się nieodłącznym elementem Waszego wyposażenia. Życzę Państwu dobrego zdrowia.